Cześć! Od kiedy prowadzę bloga, właściwie nie zdarza się... O Jezu! Dlaczego przed kamerą zawsze jest trudniej, no? Jeszcze raz. Cześć! Od kiedy prowadzę bloga, nie ma właściwie ani jednego miesiąca, żebym nie dostała pytania odnośnie mojej sylwetki. Uogólniając, pytanie brzmi, jaka jest moja dieta albo co robię, że jestem taka szczupła. No i jeżeli tak popatrzeć z zewnątrz, no to faktycznie coś tutaj może być dziwnego, ponieważ uwielbiam słodycze i jem słodycze. Mam ogromną słabość na przykład do czekolady czy do ciastek. Chodzę po restauracjach, ponieważ lubię odkrywać nowe smaki. Lubię czerwone wino, no podobno ono jest jedno z tych bardziej kalorycznych, więc no, nie powinnam pić. I też nie uprawiam regularnie jakiegoś konkretnego sportu, więc z zasady to powinnam być jednak większa. Ale od jakiegoś czasu jest tak, że zamykam się w tych moich 50 kilogramach, noszę rozmiar S albo czasem XS. No i nie mam problemu z utrzymaniem wagi. I prawda też jest taka, że nie zawsze tak było. Miałam okres w swoim życiu, <laughs> kiedy wyglądałam, no lekko mówiąc, jak wielorybek. I moja cera wołała po prostu o pomstę do nieba. To był jeszcze czas, kiedy tylko z Bartkiem zaczynaliśmy się spotykać, więc wiadomo, że byłam zestresowana, nie wiedziałam, dlaczego nagle przytyłam. Zaczęły się wędrówki po rozmaitych lekarzach, posypała mi się w ogóle gospodarka hormonalna, no generalnie naprawdę wyglądałam kiepsko. I to był też moment, kiedy zaczęłam eksperymentować z różnymi nawykami i tak naprawdę od 6 lat stosuję te same reguły, które wydaje mi się, że właśnie powodują to, że mogę jeść co chcę, nie muszę się katować na żadnej siłowni i po prostu no, moja waga jest cały czas na tym samym poziomie. Pierwsza sprawa to jest to, że ja zawsze jem śniadania. I naprawdę, choćby nie wiadomo co, dla mnie po prostu rozpoczęcie dnia to jest śniadanie. I teraz był czas, kiedy ja przez bity rok, dzień w dzień jadłam owsiankę. Tylko moje owsianki to też nie były takie odchudzone Lekkie wersje, ponieważ ja gotowałam je oczywiście na mleku, nie na wodzie. Mleko 2 albo 3,2%. I dodawałam do nich te składniki, które lubię, czyli masa bakali. Ja kocham orzechy, kocham rodzynki, kocham żurawinę, więc to po prostu lądowało w tej owsiance. No i owoce, które miałam pod ręką. Wszystko sezonowe, więc banan, śliwka, wiśnie, truskawka, brzoskwinie, kiwi. Więc po takiej misce owsianki ja naprawdę czułam, że jestem najedzona, miałam energię, no i mogłam przez cały tam dzień, wiadomo, jeszcze jadłam pomiędzy, funkcjonować. Oprócz owsianek, no to też mam drugi nawyk, który lubię zjeść na śniadanie, to są sałatki. Z tym, że tu też zatrzymam się chwilę, dlatego że zazwyczaj sałatki kojarzą się z tym, że to jest kilka takich zielonych listków wymieszanych może z jakimś tam, nie wiem, pomidorkiem koktajlowym, polanych oliwą, no i masz sałatkę. Natomiast no, moje sałatki też są takie dosyć na bogato, dlatego że oprócz tego, że oczywiście znajduje się sałata i ja sobie mieszam, to może być roszponka, to może być lodowa, pekińska, rukola, ale ja do sałaty dodaję też kaszę. No i tutaj jaglana, jęczmienna, soczewica, kuskus, no mieszam sobie te kasze, dodaję do sałaty, no i oczywiście tutaj też w ruch idą orzechy, bakalie, w stylu też rodzynki czy żurawina, różne dodatki, awokado, papryka, pomidory, cebula, no w każdym razie po takiej misce sałaty <laughs> gwarantuję Wam, że energii jest wystarczająco na to, żeby dalej funkcjonować przez 2 czy 3 godziny. Trzecia rzecz, którą też lubię jeść na śniadania, no to są jajka pod różną postacią, ale jednak przeważają u mnie właśnie na śniadania owsianki na bogato albo sałaty na bogato. Kolejna rzecz jest taka, że my z Bartkiem jadamy naprawdę regularnie. To jest tak, że śniadanie jemy w okolicach 8-9, drugie śniadanie pomiędzy 11:30 a 12, obiad 14:30, 15:30, no i kolacja w okolicach godziny 18-19. Często słyszę od znajomych, <laughs> że to jest, jak na nas patrzą, no to to jest takie wrażenie, jakbyśmy cały czas coś jedli. No i faktycznie, no jeżeli co 2 godziny my coś tam gryziemy, chrupiemy albo jemy, no to może wyglądać tak, jakbyśmy non-stop jedli. Ale prawda też jest taka, że my te porcje, które my zjadamy, naprawdę są małe. Dużo osób się dziwi, jak na przykład idziemy do jakiejś restauracji, że zamawiamy jedną porcję, załóżmy dania głównego na 2 osoby, no bo my po prostu nie jesteśmy w stanie zjeść dwóch dużych porcji. No to nam się nie mieści.
Kolejna rzecz jest taka, że odnośnie kolacji my naprawdę trzymamy się tej maksymalnie godziny 19. I oczywiście no, jesteśmy ludźmi, jeżeli wychodzimy gdzieś ze znajomymi do jakiejś knajpki, albo jeżeli ktoś do nas przychodzi, no to nie jest tak, że my tylko, nie wiem, o wodzie i nic więcej nie spróbujemy, nic więcej nie zjemy, no bo już 19 wybiła. Natomiast z reguły trzymamy się tego, żeby po tej 19 faktycznie nie jeść. I tak naprawdę zauważyliśmy, że często, jeżeli nawet zjemy w okolicach 20 czy 21, no to to po prostu jest równoznaczne z tym, że no musimy siedzieć do, nie wiem, drugiej w nocy, bo no ja na przykład nie mogę zasnąć, tak? Ja czuję, że mój żołądek pracuje, coś się rusza tam w jelitach, no bo po prostu mam na tyle jeszcze energii, że nie jestem w stanie się uspokoić i nie mogę zasnąć. Więc 19 jest naszym takim granicznym punktem i też dużo osób właściwie zwróciło mi uwagę na to, że dziwi się, jak to jest, że ja po 19 na przykład nie jestem głodna. No ale prawda też jest taka, i to też jest taki nasz nawyk, że my w okolicach godziny 22, 23, no to no 23 to my już na pewno śpimy, a 22 no to my już tak totalnie chillujemy i jesteśmy w łóżku. I ostatnia rzecz, a propos tych sportów, no bo to jest tak, że nie uprawiam regularnie danego sportu.
Lubię różnorodność i no nie jestem w stanie przekonać się do tego, żeby chodzić regularnie na siłownię, albo żeby regularnie biegać, albo żeby regularnie chodzić na basen. Natomiast te wszystkie czynności lubię wykonywać, z tym, że po prostu nieregularnie. I z Bartkiem często jest tak, że my na przykład zimą, jeżeli są warunki, a mieszkamy pod Warszawą, no to lubimy wyjść w ciągu dnia na krótką przerwę na biegówki. Lubimy też jeździć na rowerze. Jak jest właśnie ciepło, no to idziemy na basen. Lubimy pójść się przebiec, tak? Ale to wszystko dzieje się na powietrzu. I jedna rzecz, która właściwie jest dla nas charakterystyczna i którą robimy regularnie, to jest to, że my chodzimy na <laughs> nasze wieczorne spacery. I może to zabrzmi jak banał, ale faktycznie wieczorne spacery mają w sobie coś takiego, że po pierwsze to jest czas, kiedy my ze sobą rozmawiamy, co się wydarzyło w ciągu dnia. To jest czas, kiedy po prostu my poświęcamy sobie nawzajem. A z drugiej strony no, trochę tych kilometrów robimy, ponieważ Bartek korzysta z takiego Fitbita, jest to bransoletka, która mierzy kroki i my zazwyczaj chodzimy do momentu, aż ona zawibruje. To oznacza, że zrobiliśmy 10 tysięcy kroków, co jest równe mniej więcej 8 kilometrów. Więc no 8 kilometrów dziennie wydaje mi się, że to jest całkiem spore i właściwie To chyba zapewnia tą odpowiednią dawkę sportu, trochę w innym rozumieniu, no bo to jest spokojniejsze, no ale jednak przejść każdego dnia 8 kilometrów, no już daje ten rezultat, że mimo wszystko ta moja waga trzyma się na tym samym poziomie. Dlatego wydaje mi się, że właśnie te kilka rzeczy, czyli to, że my jemy zawsze śniadania, że one są naprawdę sycące, tak? To nie jest jakaś tam zwykła kanapka, czy jakieś jedno jajeczko czy owocek, czy jogurcik, tylko te sałaty, które my jemy, czy owsianki naprawdę są na bogato. To, że my jemy regularnie, to, że my jemy często, ale mimo wszystko małe porcje, to, że trzymamy tej godziny 19, po której my nie jemy, to, że chodzimy na spacery 8-kilometrowe, to wszystko przyczynia się do tego, że po prostu faktycznie moja waga stoi w miejscu, to jest właśnie te 50 kilogramów i mogę też skusić się, tak? I zjeść też to, co lubię, do czego mam słabość i my mamy w szafce w naszej kuchni specjalną półeczkę, na której trzymamy słodycze, trzymamy właśnie przede wszystkim czekolady. To jest tak, że my też pójdziemy czasem i zjemy jakiegoś fast fooda, który może nie powinniśmy tak jeść. To jest też tak, że powiem więcej, ja na przykład od kilku lat mam zdiagnozowaną niedoczynność tarczycy, która charakteryzuje się tym, że przecież pierwszy objaw jest taki, że kobieta tyje i nie jest w stanie schudnąć. U mnie nie mam tak teraz w ogóle tego problemu. Dlatego mam nadzieję, że te nawyki, o których opowiedziałam, może Tobie się przydadzą, może coś wdrożysz do swojego trybu życia, a jeżeli masz jakieś pytania jeszcze do mnie, tak, na co mogłabym odpowiedzieć, co mogłabym poruszyć, no to koniecznie zostaw komentarz. Możesz też do mnie pisać prywatnie. Na wszystkie właściwie <laughs> wątpliwości, pytania zawsze z chęcią odpowiadam. Wrócę niedługo z kolejnym materiałem. No a na ten moment trzymaj się, ściskam, pa pa.